Kochane lwy, no co ja tutaj dostrzegam? Konflikty między drogą serca a drogą wyrozumiałości i ścieżką... Um, wróć, jeszcze raz. Konflikty między drogą serca wyrozumiałości a drogą materialną, tak? Pogonią materialną. Dużo, dużo, dużo sprzeczności i poczucia niskiej wartości niestety. Jest ktoś, kto uczucie obudził, kto obudził wręcz uczucie takiego z poziomu mocno duchowego, wyrozumiałego. Jest ktoś, kto by chciał z wami tą drogą w ogóle kroczyć, zrównoważyć was. No a wy nie do końca to przyjmujecie. Wy czekacie z założonymi rękoma, bardzo niby tego chcecie, pragniecie, gdzieś tam się otwieracie, a potem zamykacie. No dzieją się tu takie sprawy sprzeczne bardzo mocno, tak? Natomiast jest ten potencjał faktycznie lwy przepięknej, bezwarunkowej miłości. Ale tu nam się wkradają jakieś uzależnienia, jakieś czynniki uzależniające, ponieważ jest też diabeł, tak? A każde uzależnienie obniża Wam poczucie własnej wartości i oddala Was od tej ścieżki prawdziwej miłości. Dlatego jest to czekanie z założonymi rękoma, ponieważ macie silną potrzebę uwolnienia się od swoich destrukcyjnych nałogów. I jest to, kochani, jak najbardziej możliwe. Wy pragniecie takiego związku na stałe, tak? Już na poważnie, z zobowiązaniem. A taki człowiek, który bezwarunkowo e, pokochał, no faktycznie na waszej drodze się pojawił, wasze energie niestabilne. Czasami może się wymieniać, czasami to wy możecie być tą osobą, e, która wskazuje drogę bezwarunkowej miłości, tutaj czeka, uczy, tak? A druga strona tkwi w nałogach, sprzecznościach, konfliktach i do tego ma jeszcze problemy z niskim poczuciem wartości, ale uważajcie, żebyście tak samo, to jest dystansujcie się, uważajcie, żeby nie było tak jak w przypadku raka, w ogóle nie wchodźcie na razie w zobowiązania z takimi ludźmi, e, ponieważ w przypadku raka, no rak tutaj dawno stał się już tą ofiarą, tak? Więc tutaj jest ta piątka mieczy pośrodku bardzo, bardzo wymowna. Jakieś otwarcie tutaj będzie, ale wiele spraw do uzdrowienia, więc co ta relacja się odnowi, to się zakończy i tak to, kochani, będzie wyglądało, dlatego też szukajcie swojej duchowej siły, prawda? Ehm, postępujcie sprawiedliwie, postępujcie w energiach mieczowych, nie dopuszczajcie do obniżania własnej wartości i wystawiajcie granice. Stawiajcie je też samemu sobie, jeśli sami tutaj macie jakieś nałogi, tak? No sytuacja jest dość problematyczna, sytuacja jest faktycznie Do uzdrowienia, zawirowanie między sercem a sprawami materialnymi, między duchowością a materią, ale ta miłość życzliwa i wyrozumiała jak najbardziej się utrzyma, chociaż uważajcie, bo tu też jest trochę tendencja w, w, do wchodzenia w rolę ofiary, w, tendencja wchodzenia, no, no ktoś ma po prostu, ktoś jest zraniony, ktoś jest dla nas katem, a, a ktoś tutaj jest ofiarą, tak? To do tego na pewno nie można dopuszczać, bo jest silnie takie zagrożenie. Przez odmienne stany świadomości tej osoby, przez zawirowania albo przez jakieś zawirowania wasze. I to naprawdę długo trzeba będzie czekać za tym e, uzdrowieniem. Tak Wam szczerze powiem, ale no pokładajmy nadzieję w to uzdrowienie, albo wasze, albo czyjeś, tak? E, naprawdę, źródło przecudownej, przepięknej miłości, natomiast problemem jest e, albo zbytna uciecha w cielesności, albo w jakichś nałogach, substancjach, mm, bo to, w sprawach materialnych też i w uciechach materialnych, ale przecież to jest wszystko powiązane, tak? E, zabawy, imprezy mm, i uciechy cielesne. No i to wszystko tutaj widać i to blokuje Was na bezwarunkowego człowieka, albo z tego powodu bezwarunkowy człowiek jest zblokowany na Was. To jest naprawdę więź, gdzie kochamy z serca, a nie z jakichś uciech, prawda? I potrzeb. I co jeszcze Wam więcej mogę w tym temacie powiedzieć? Mhm. I chodzi tu mocno o seksualność też, tak? Zastanówcie się, czy nie ranicie bratniej duszy tym, że uciekacie w jakieś inne przygodne romanse, a z buław odwrócona trójka kielichów, macie więź przeznaczeniową, a uciekacie w inne seksualne, e, destrukcyjne romanse, prawda? I nie jest Wam też z tym łatwo, nie? I zamiast się uzdrowić, dalej w to uciekacie. Niestety, tak tutaj sytuacja wygląda. Mm, nie ma, za mało działania. Ale z tych związków, jeżeli będziecie szukali dalej, to od razu Wam powiem, że w, z tych związków nie będzie tutaj satysfakcji, tak? To będzie wypalenie. Tym życiem materialnym też będzie wypalenie. Bardzo mocno. Tu w ogóle pojawią się problemy w materii. Mm. Zależności różne, tak? Diabeł to są zależności i sprzeczności, bo pojawiła nam się do tego dwójka buław. A serce tutaj pragnie, tylko czy są te sprzeczności, bo czy wy macie kontakt z tym sercem? Gdzieś tam podświadomość i świat duchowy was do tego spycha, ale czy wy macie właśnie odpowiedni z tym kontakt? Siedząc też całymi godzinami w pracy, a później gdzieś do jakichś uciech tutaj się odwołując, tak?
Mm. No, więź jest przeznaczeniowa, więc dlatego ta więź mi się tutaj cały czas odnawia, bo tu źródło będzie Was spychać do siebie bardzo mocno. I kto wie, czy nie będzie tak, że jeśli mm, jakieś nowe więzi się pojawią, no to koniec końców będziecie je ucinać z powodu właśnie tej więzi przeznaczeniowej. Mhm. Jeżeli zostawiliście bratnią duszę, to na lato pojawi się silna potrzeba wyjaśnienia tej sytuacji, otwartej rozmowy, przedstawienia swoich racji, coś takiego tutaj widzę. I podjęcia też uczciwej decyzji. Hmm? I konieczność no, na uzdrawianie się, tak? To jest tutaj wyraźnie mm, zaznaczone, energie mocno uzdrawiające. Wiecie, co będziecie tutaj sobie wyjaśniać? Sprawy zazdrości. E, dlaczego? Ta osoba będzie zazdrosna, ale ta osoba ma powody. Ta osoba czuje się oszukana, albo wy czujecie się oszukani przez kogoś i to należy wyjaśnić, tak? I to jest w tym etapie uzdrowienia. Dlaczego? Dlatego, że granice są przekraczane. Fizyczne, emocjonalne. Jest to chorobliwe, jest to zagrożenie związkiem toksycznym oczywiście. Serce zamykacie, a potem uciekacie do, do innych możliwości, tak? Albo materialnych, albo cielesnych. E, tu duchowość, a tu jakie... No sprzeczności straszne w tym układzie. Ale to się utrzymuje i utrzymuje się tylko i wyłącznie z tego względu, że jest przeznaczeniowe. I tu znowu, tu się utrzymuje, otwiera, tu się nagle kończy, nie? Czyli tak jakby któreś z Was, lwy, nie do końca potrafiło się uzdrowić. Albo wy sami, najprawdopodobniej wy sami, bo to jest czytanie dla Was. Ale czasami łapiemy w energiach powiązania też innych osób, tak? Bratniej duszy w szczególności, no bo tu widzę przeznaczeniową bratnią duszę. Ciężkie to jest, to co tutaj widzę, powiem Wam szczerze. Mm. Ta relacja będzie trwała, ta relacja jest silnie przeznaczeniowa, wy jesteście prowadzeni po prostu wprost do tego kapłana, tak? Yy, ale chyba nikt nie chce wiązać się więzłem małżeńskim i tkwić w toksycznej relacji. Dlatego tutaj ten aspekt uzdrowienia jest tak bardzo ważny i aspekt wyznaczania granic.
Jeszcze nie jest za późno, tak? Jeszcze tutaj do tych jakichś uciech cielesnych nie trzeba się uciekać. Jeszcze nie jest za późno, żeby ten diabeł tutaj z tymi potrzebami no, no się manifestował, tak? Nie musi się manifestować. Ja to widzę w energiach, ale no mówię, jeszcze tutaj nie jest za późno. Destrukcyjne romanse z energii też witalnej was po prostu wycieńczą tutaj, tak? A z ciekawości, jakie rady na tą sytuację? Bo sytuacja jest trudna, ale to też poprzez wasz upór się dzieje, e, poprzez wasze ego, prawda? No zodiakalne lwy. Jakie są rady na tą sytuację? <clears throat> Ja dostaję tutaj tylko informację, że to jest więź silnie przeznaczeniowa i że od was zależy, czy podążycie za sercem, tak? No i, i więź przeznaczeniowa, a zaraz obok diabeł, tak? Ale to mówi też o bardzo silnej żądzy seksualnej, być może i do bratniej duszy, ale być może generalnie, która jest tutaj do uzdrowienia. Albo żądza pieniądza, albo żądza seksu. No, o tym zazwyczaj mówi diabeł, tak? No właśnie, no i na miłość się zamykamy, więc można Wam w kółko powtarzać, że jest to przeznaczeniowe i z serca, ale jakieś wasz, wasze żądze zamykają Was na to. I tak tkwimy w tych sprzecznościach. Praca nad równowagą tych żądz dla Was. No jeżeli macie człowieka, który ma takie żądze, to zostawcie, bo dopóki on się sam nie poukłada, no to tak będziecie ofiarą tej sytuacji, tak? Prowadzi to do strasznych zaborczości, no tej osobie jest przykro, bo tu jest więź bezwarunkowa, prosto z serca. No a takie przykre aspekty jednak do uzdrowienia. Ale widzę dużo nadziei, bije też bardzo dużo nadziei z tego układu. Sprawa jest trudna, ale gdzieś faktycznie mm, ta opieka boska z góry jest, więc może tutaj lwy nie wątpcie, faktycznie nie traćcie nadziei, e, faktycznie nie traćcie w to wiary, nie rezygnujcie, tak? Mm, I próbujcie pokonać swoje żądze, przede wszystkim żądze materialne, bo, ale cielesne też, no to jest gdzieś tam to, z czym lew ma największe e, problemy. Wyznaczyć sobie taki autorytet prosto z serca, prawda? Co jest tutaj dla mnie uznaniem, szacunkiem, czy ja tutaj działam dla jakiegoś poklasku, czy właśnie dla prawdy płynącej prosto z serca. Wy z jakiegoś powodu, no, no to serce zamykacie. Trudny do przepracowania też bardzo program, ale powinniście być motywowani głównie przez piękną, prosto z serca przeznaczeniową więź.
Bardzo namiętną też, więc po co Wam jakieś tutaj inne uciechy, skoro ta więź z bratnią duszą sama w sobie jest e, niezwykle namiętna, tak? Tylko no tutaj człowiek jest tak zakochany, że pojawiają się zazdrość, pojawia się zazdrość, po prostu wasze kłamstwa e, są dla tej osoby nie do zniesienia, pomimo tak pięknego uczucia w sercu, tak? No przekraczacie granice albo ktoś przekracza wasze. No rada jest taka, słuchaj, jeśli to ty masz człowieka, który podąża za żądzami, dopóki ma serce dla ciebie zamknięte, no to chyba jest jednoznacznie, że wycofaj się, proś źródło o uzdrowienie tej sytuacji i zostaniecie ponownie połączeni, kiedy ta osoba się uzdrowi. Ale nie rób żadnego mm, kroku, dopóki tkwi w takich energiach, prawda? A jeżeli wy sami tkwicie, no to tu trzeba się zastanowić, wybieracie serce, czy wybieracie żądzę. Silnie przeznaczeniowy człowiek tu tak naprawdę e, nie trzeba szukać lwy niczego więcej, bo źródło mocno nad tym ma już pieczę, tak? I to tutaj, kochane lewki, widać. A każde jakieś takie relacje inne, romansowe, przygodne, em, wysysają Was po prostu z energii. Um, uaktywniają te żądze, które są dla życia mocno destrukcyjne. Więc tutaj kwestia tego, czy się zaweźmiecie i czy o tą bratnią duszę zawalczycie. A jeżeli walczycie już o bratnią duszę bardzo długo, ale to ona jest nieuzdrowiona i to ona tkwi w tych żądzach, bardzo Was proszę, lwy, odpuśćcie, poproście tylko e, źródło o uzdrowienie tej sytuacji i ta opieka jest, bo ją bardzo mocno wyczuwam, wyczuwam tutaj bardzo dużej nadziei, chociaż jedna ze stron jest bardzo skonfliktowana. Natomiast, kochani, no, no nie wiadomo, kiedy ten proces będzie miał miejsce, ale tu też jest kwestia wyrozumiałości, cierpliwości i zaufania, że kiedyś to połączenie, prawda, nadejdzie. Dziękuję za ten krótki przekaz na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok dla Was. Taki ważny komunikat na ten rok źródło chciało Wam przekazać. E, czytanie bardzo ogólnikowe, no akurat tyle czasu i przestrzeni na, na dokończenie tych rozkładów, kochani, mam. Będą oczywiście też inne rozkłady, a gdyby ktoś potrzebował obszerniejszej konsultacji indywidualnej, zapraszam do zamawiania mailowo, jeśli ta sytuacja z Wami rezonowała. Pozdrawiam serdecznie i wszystkiego dobrego.